Graj, cyganie! Daj dubstep, drop. Nie mówienie przez harmonijkę.
Czekaj.
Trochę z rytmem, ty.
Teraz już ostatnie. Weź, daj mu na pal, daj mu więcej, bo już nie ma.
Uwaga. Nie, kurwa, no pojebało cię, stary. Chcesz mi t-shirt przywozić z domu?
Nie drzyj ryja, idioto. Ale byś ujebany właśnie.
Nie tak! Jaki ty kurwa głupi jesteś, daj mi...
Czarek, daj mu słoik, no.
O Jezu, o, wpadł na to kurwa wielki geniusz, już, dalej.
Morda kurwa.
Dobra, już jest?
Cicho tam być, no.
Nie było warto.
Ujeb wąsy całe.
Jeszcze raz masno, bo...
Mam bany wąs.
O kurwa, dobra, nie widziałem tego.
No.
Może zabawisz się fiutem, a może nie. Czarek, czy ty jesteś gunwo? Tak.
To, które się. Je?
Czarek, co robi?
Daj mi beat, daj mi harmonię, daj mi harfę, a zjem cię jak?
Bob Marley.
Bob Marley? Jak matkę. Raiffeisen, no, rymowałeś.
Graj.
Już cię malowałam tyle.
Znamy te sceny. Tym razem ona kładzie gówno.
Gunwo.
Jakie pyszne.
<laughs> Fu, kurwa.
Ja, już
No, teraz jest...
Kaszanka była wczoraj.
Ale... Idzie.
Lubisz jeść... <laughs> Jezus. No proszę cię, zobacz no.
No stary, no.
Dobra.
Do you even have elevator, bro?
Dobra. 3, 4.
Jak śpiewasz?
Trzeba, no. Tylko weź głośniej, żeby było bardziej słychać, no.
Zatrzymam rękę.
Nie no, kurwalum.
Dobra, dobra.
Dobra.
Mrugnąłem. Dobra.
No nie widać.
No to jeszcze raz, no.
Musisz tak się przestać ruszać. Jak się
Pano.
To.
Pano.
To.
Czekałeś na to jeszcze raz.
I Leon.
<laughs> Krucho. Przelicz się z nim. Przelicz się z nim.
Czarek zamówił melodię na ślub.
Stary, ta Olka to wiesz, z każdym.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Naprawdę to musi takie coś być?
Dobra, to Marysia, dobrze.
Słyszałaś co?
Ale nie może. Może być Olka, ale musi być.
Gadam ze zwierzem czarkiem, który mnie nie rozumie i tak.
Dobra.
Rozumiem cię. No. Już?
Mhm.
Nie mogę, nie gap się tak na mnie, idioto.
A halo, chwila. Kto panu pozwolił?
Szer za szer.
No to... Musimy być trochę podobni, żeby się lubić. I trochę różni, żeby się kochać. Jeszcze raz. <laughs> Wyczuł!
Nie, co jest?
Robert, nie bij. He's ready. Nie.
Na przykład ja osobiście to
Nie, Czarek tylko rano śpi.
Dawaj masz, ciebie kamera lubi.
That's not sugar this Czarek is the shit I niggas don't like.
No.
Stary, to było tak głębokie, że chyba mówisz z Wieliczki. Pies, który jeździł koleją.
Poczekaj, weź mi tylko. Poczekaj, tylko niech on mi powie, jak ty robisz takie.
Rozpędź się trochę i balansuj z lewej na prawo. Lewa, prawa, lewa.
Jak się wypierdolę zaraz! Jedna deska.
Nieźle.
Ja to bym się tak zabiła.
Oh! Fuck! Sucking cocks!
No.
Nie rób takich close-upów. Takie close-upy to ja w porno mogę oglądać.
Na twarz typa jak się spuszczę.
I to jest jak inwazja zmutowanego bluszcza. I skóra po tym się troszkę złuszcza.
Na twojej dupie, bo się wiesz w chałupie.
Całkiem nieźle, ale ty to robisz na słupie. W kupie.
Kupię to ty masz spodnie. Moje leki to jest normalnie, tylko...
Moje leki są... Moje leki są... Dzięki Paulo, k***wo.
No.
Kocham cię. Nasz związek wchodzi w nową fazę. Jesteś na to gotowy?
No ej, Ola.
Nie, ja wiem, ale
Bez śmiechnięcia.
Ale ta japa mnie po prostu dobija.
Wiem, ty nie musisz się odwracać. Weź tak, mów tak.
Podejście drugie. Akcja.
Morda śmieciu, idź na schodki.
Dobrze wyglądasz.
Dobra, dawaj.
Kocham cię. Zapomniałam co dalej. Ale to, przepraszam, ale to tak chujowo brzmi, że ja do niego mówię kocham cię.
Spoko, spoko, spoko.
To źle się z tym czuję.
Nie, tak.
Kocham cię. Nasz związek wchodzi w kurwa mać.
W dupę.
Budzę się w nowym Volkswagenie, po polsku. Budzę się w nowym Volkswagenie.
Co brałeś, Czarek, tam?
Piłem kokę i paliłem kolę. Albo na odwrót.
Woo! Jebie się w nocy, pieprzyć bycie grzecznym. Czarek Jóźwik? Pieprzyć bycie Czarkiem Jóźwikiem, to jest nudne.
Fotos.
Rafał, wyglądasz dzisiaj jakoś niewyraźnie. Czy brałeś rutinospermin?
Nie.
Czemu?
Bo nie można brać rutinoscorbinu. Na mefedronie! Nie, k***a, ja jestem zmęczony.
Czemu?
Bo całą noc nagrywałem.
Chyba sobie opinię złą.
To z pewnością. O, zdjęcie samolotu, skrzydła samolotu na Instagramie. I stóp, jakie oryginalne.
Chłopcy jedzą. Czemu masz twarz, jakby ktoś cię bił całą noc butem?
Zamknij się. Rafał. Jeść naleśnik. Przestań, nie rozmawiaj, ja nie jestem w stanie stworzyć zdania.
Nie rozmawiaj.
Czarek, czy jesteś w stanie stworzyć zdanie?
Myślę, że jestem.
To stwórz.
Stwarzam.
Ala ma kotainę.
Miałem wannę.
Nieźle.
Jeśli wiesz, co ja znaczę.
Czarkosyn. Którędy płynie strumyk zwolna?
Rozsiewa zioła maj.
Stokrotka rosła polna, a czarek nie ma jaj.
A za nią szumiał gej.
Pano.
To. O.
Pano.
To. O.